Hej, witajcie, z tej strony Olchus, witam was w kolejnym odcinku z Miraculum. Wybaczcie, że dzisiaj nie ma animca, ale nie wyrobiłem się z jednym odcinkiem, w którym jest dość pierdzielenia w montażu, a chciałem coś dzisiaj wrzucić, więc wrzucam Miraculum, bo mamy dzisiaj dość krótkawy odcinek, a z animca postaram się już to zmontować i jako kolejny odcinek wrzucić. W poprzednim odcinku powiedziałem, żebyście głosowali w ankiecie, która postać pojawi się w kolejnym odcinku. Na drugim miejscu ex aequo Gabriel Agreste z Chloe. Nie wiem, dlaczego znalazła się tam Chloe, chyba myślicie, że jak będę o niej robił odcinek, to będę ją obrażał, jaka to ona jest. Chyba że ją bardzo lubicie i kryje się pewna teoria z nią, to zrobimy ją w kolejnym odcinku, a ojca Adriena w kolejnym, czyli w trzecim tej serii oczywiście. Jak już w pierwszym miejscu zawitała tajemnicza postać serialu, czyli pani Agreste, to wlatuje dzisiaj na odcinek. Chyba każdy wie, kim ona jest, po części. Nie wiemy zbyt wiele o niej, ale dane nam było usłyszeć, że jest żoną pana Gabriela Agresta i matką Adriena. Oczywiście nie jest nam dane spotkać ją w serialu, bo jak wiadomo, jej tam nie ma. Jej stan i miejsce pobytu są nieznane. Po jej odejściu Gabriel stał się innym człowiekiem, tak twierdzi Adrien, ale tak się prawdy na razie nie dowiemy. Co do jej wyglądu, to dane nam było tylko zobaczyć kilka zdjęć, na przykład na jednym zdjęciu rodzinnym, parę fotek w komórce Adriena i na pulpicie komputera. Znalazła się też na mozacie w gabinecie Agresta oraz zdjęcie samej pani Agreste w sejfie pana Agresta. Ma blond włosy oraz ciemnozielone oczy. Te zdjęcie, które teraz widzicie, jest z 17 urodzin, a Adrien używa go jako tapety na swoim komputerze, czyli tak jak wspominałem wcześniej. Teraz przyjrzyjcie się temu zdjęciu. Po prawej stronie jest księga Miraculum. Widzicie również zdjęcie pani Agreste, a obok niego jakaś biżuteria. Wiele wskazuje na to, że jest to Miraculum Pawia. Spójrzcie teraz na te zdjęcie. Widzicie tutaj wszystkie Miraculum, a na dole jest taka sama biżuteria co w sejfie pana Agresta, więc prawdopodobnie to może być Miraculum Pawia. Wiele teorii w necie krąży, że pani Agreste jest w posiadaniu tego Miraculum, tylko dlaczego te Miraculum, jak i księga leżą w sejfie pana Agresta? No, nie wiadomo, tak? Malutkie zdjęcie ma również Władca Ciem, widać to też na odcinku, jak je otwiera.
No i też wiele teorii krąży w necie, że władca ciem to pan Agrest. Sam nawet o tym zrobiłem odcinek, bo wiele na to wskazuje. Ja wam powiem tak. Jak wiecie, nadchodzi drugi i trzeci sezon. W drugim sezonie pojawią się nowi posiadacze Miraculum, nowi złoczyńcy, nowe moce i tak dalej, i tak dalej. Pewnie w tym sezonie dowiemy się całej prawdy, bądź w kolejnym. Ale jak poczekamy, to zobaczymy. Naprawdę nic mi do głowy nie przychodzi, dlaczego Gabriel ma w gabinecie tą księgę i Miraculum Pawia. To w sumie w takim sejfie, bo on to trzyma w sejfie. Podobno też władca ciem potrzebuje Miraculum Kota i Biedronki, aby przywrócić swoją żonę. Czytałem, że to do życia, czy ogólnie ją przywrócić, ale naprawdę nie mam pojęcia. Tak wiele pytań, a tak mało odpowiedzi. Chodzą też plotki, że Agrest ma brata bliźniaka. W sumie natknąłem się na takie komentarze, parę takich komentarzy, ale raczej bym w to nie wierzył. Przychodzi mi również do głowy, że to jest zagrywka ze strony twórców. Jest dużo takich zagrywek ze strony twórców, którzy nakręcają swoich widzów, dają proste poszlaki, które kryją do danej postaci, wtedy widzowie się nakręcają, albo snują plotki, teorie, piszą, powstają o tym materiały, a tak naprawdę to tylko zmyłka z ich strony. Na koniec chcę powiedzieć, że jest taka gra, nie będę mówił jaka, w której na końcu dowiadujemy się, kim tak naprawdę jest główny antagonista i że za tym wszystkim stał. Gdzie przez całą grę nawet nie śniło nam się, że on może nim być. Jak wam powiem, że albo my tą postać znamy z Miraculum, jest ona w 50-60% pokazana w serialu, ale nie wiemy, że to tak naprawdę ona. Osoba, której najmniej się możemy spodziewać, w przyszłości może nas zaskoczyć. Nieraz już tak było i raczej bym się tego trzymał, no ale takie snucie teorii to głowa, ból głowy naprawdę, tak? Ale wolę poczekać na drugi sezon albo w spowolnionym tempie obejrzeć sobie pierwszy cały sezon i dokładnie przemyśleć to wszystko. I to by było na tyle, moi drodzy, z tego odcinka. Jak się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Napiszcie, że jesteście pięknym pawiem w komentarzu, bo pawie są piękne, nawet w Wiedźminie, już widziałem. Wbijajcie na social media, grupa w opisie, no i ankieta, w której musicie zagłosować, która postać w kolejnym odcinku. Ale prawdopodobnie zrobię o Chloe. Tak jak już na końcu chcę powiedzieć, stoję bardziej za tym, że to jest jakaś zagrywka ze strony twórców, którzy jakoś nakręcają widzów, a tak naprawdę my tą postać znamy. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, napiszcie też, co o tym myślicie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye!